Po prostu tak się ustawiliście, że ja myślałem, że wszyscy do szkoły, nie?
A ty, Maras, jakie szkoły
Nie, nie, Mara.
Nie, pan wy, wybaczy, pan mi wybaczy.
skończyłeś? Maras? Maras, a ty jakie masz wykształcenie? Jakie szkoły skończyłeś?
Jakieś studia chyba, nie?
Zasadniczą szkołę zawodową, zespół szkół zawodowych yy,
A ty jakieś studia miałeś? W sześćdziesiątce?
w,
Ma, ma coś?
ukończyłem
Oddychaj.
Możesz oddychać.
zasadniczą szkołę zawodową, zespół szkół mechanicznych w Żeraniu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku.
A ty na studiach byłeś jakiś chyba.
Nie chuja, wino piłem wtedy.
Na Politechnice. Dobre, dobre. Nie, myśleliśmy, że na studiach słyszeliśmy, byłeś jakiś Politechnika
No właśnie.
No,
Wrocławska, coś takiego.
Nie.
też mi doszło.
Chcia, chciałem uruchomić yy, ten yy, ciesarnię, te inne zakłady, ale chuja.
Czesał. Coś czesał, kurwa.
To masz idę tak.
Czesał kap kapuchę.
Czesanie golenie już tam, kurde.
Ale nie, nie że
Czy Andrzej się żeni?
Miejsc intymnych.
czesanie piesków czy coś tam.
To muszę
Stary, bo wiezie Andrzeja. Tak? No.
Dobre, to dobre.
A, którędy?
A to by mogło wypalić, bo tych psów jest teraz, kurwa,
Najpierw ode mnie i na Morelową.
Na Moralowej?
od groma.
Ode mnie na Morelową.
Ale i mam...
I z Morelowej do Dużego Kościoła.
Ja mam swojego ten... Ja mam swojego pieska też mam.
Ale pewnie górą będzie jechał, nie?
O.
No, na pewno tu do góry poleci.
No uważaj!
Uważaj na panią.
Pani? Dobrze. Dobry wieczór, no.
Maras, wyrzuć ten filtr już.
Ty, Maras, a co z twoimi dziewczynami? Kiedy, kiedy się żenisz?
Że nie?
No?
O pewnie, że ma kobietę, tylko nie wiadomo, czy ona mnie chce.
Czemu?
Ja ją chcę, ale...
Powiedział, zajechał.
A co z nią chcesz?
Wczoraj, nie pamiętam już.
Co chcę? Co?
No?
Założyć związek małżeński.
O, a co w tym związku małżeńskim będziesz z nią robił?
Bardzo prywatne sprawy.
Jakie na przykład?
Będziesz lizał patelnię?
No co ode mnie? A ja innych garków nie mam?
No, dobre, to dobre.
A porysował.
To dobre.
Dobry.
To dobre było.
Dobre było, no.
No. Dobra, dobra jajecznica z rana nie jest zła, nie?
Ej, mnie garków nie ma.
Dobre. To jest...
Codziennie rano zawsze rondel wylizany.
To nie, no opowiedz nam o tym, co będziesz z nią robił w tym związku małżeńskim.
Codziennie się będę budził i będę, i będę pytał, i będę pytał,
I onanizował.
Wylizać ci kapcia?
kochanie, ty, czy, czy, czy idziesz do roboty, bo mi się nie chce.
<laughs> Może zarobiłabyś coś grosza na, na jakąś flachę.
No, i powiem tak, i powiem tak, ty weź, rób y, przez pół roku, a ja później sobie postaram po ro o robotę.
I co jeszcze z nią będziesz robił? Jak już ją wygonisz do roboty, a ty sam będziesz w domu siedział.
No i by kurwa tegesy, nie?
Pyta, pytasz o nocy? No noc to jest normalne, nie?
No.
Będę spał.
No będę spał z nią. No, no, no dam ją, pościel mam, no nie? Poduszki i wszystko, no.
Wszystko jest przygotowane, tylko kobiety brak.
No. No. W razie czego to drugą poduszką przeduszę i chuj.
<laughs> Jazda, kurwa. O ty lisku. Podstępem działasz.
Gdzie Manik?
Ty, Maniek gdzieś z cycem się urwał.
No, no, no.
No i